Witajcie, kochani, w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj na odcinku, jak widzicie, leżą przede mną zdrapeczki, karteczki i pudełeczko już z przygotowanymi, jak widzicie tutaj w środku mam już przygotowane osoby. To są wyniki konkursu urodzinowego, gdzie prosiłam, żeby napisać, ile mam lat. No ile mam lat i ile skończę lat, ile zacznę, no to bez różnicy. Tylko po prostu, no ile będę miała, mam albo będę miała. O! No i powiem szczerze, że no dużo osób wiedziało. Bardzo mnie to cieszy, fajnie. Będzie z czego wybierać. Także, kochani, ja przeczytam osoby, które biorą udział w konkursie. Czyli są to, może Was przybliżę, żebyście dobrze, dobrze widzieli, kto jest. Teraz to tak, Martyna Krajewska, Ewa Stanisławska, Mateusz Walerowski, Patrycja Klima, jak zwykle ją jak zwykle ominęłam, przepraszam. Patrycja Klima, Mateusz Walerowski, Iga Dąbrowska, Jola K., Madzia Lenka, Alicja w Krainie Zakupów, Barbara Rucińska, Życiowy Doradca, Gosiek 77, Ania 77, Angelika Korecka, Mega Zdrapki, Good Luck, Ewa Bernecka, Niula ze Szczecina, Wanda Kozakiewicz, Katarzyna Marzec, Adam Wojtun, Madzia Jarkus, Danuta Klara, Renata K., Marcin Esz, Joanna Nowak i Ciekawostki Świat. Te osoby biorą udział w konkursie. Ja już tutaj, jak widzicie, są dwie zdrapeczki. Jeden jest Zodiak z numerem 16 i Platynowe 7 z numerem 11. Także co, kochani, będziemy zaczynać i wylosujemy pierwszą osobę, która zdobędzie zdrapeczkę Platynowe 7. O, którą wygra Platynową 7. Tutaj co w niej wydrapie, ta osoba niech napisze w komentarzu, co mam zrobić z tą wygraną, czy wysłać pieniążki, czy kupić zdrapkę i zdrapać ją na kolejnym odcinku. To już ona zdecyduje, czy on zdecyduje. Także ja tym pudełeczkiem o tak przemieszam. Ale głośno. To pudełko dajmy. Dobra. Chyba wystarczy, bo tu jest mało tych karteczek. One są dobrze przemieszane. Ja otwieram pudełeczko. Oj, czekajcie. O, tak. Jeszcze troszkę rączką poprzemieszam. O, oho, ucieka. O, ucieka. Poprzemieszam jeszcze. Patrzę, czy nigdzie tutaj nie wyskoczyła mi karteczka. Także, kochani, mam jedną osobę. Trzymam jedną osobę. Pudełeczko na razie O, oj, oj, oj. O, zamykam szczelnie, żeby było wiadomo. I odkładam tutaj na boczek, żebyście widzieli, że nikt go nie otwiera, nikt go nie rusza. Ja też mam tutaj karteczkę. Także co, otwieramy i zobaczymy, kto jest tym pierwszym szczęśliwcem czy zwyciężczynią. A jest to życiowy doradca. Super! Leszku, gratuluję Ci, kochany. Masz tutaj zdrapkę platynową 7 z numerem 11. Także, kochany, trzymaj mocno kciuczki. Mocno, mocno, mocno kciuki za swoją zdrapeczkę. Ja tutaj już przybliżam zdrapkę, przybliżam i sprawdzamy, co my musimy tutaj znaleźć w tej zdrapce. Tutaj znajdź symbol sztabek czy coś, no sztabki, pod warstwą ścieralną i wygraj przypisaną do niego kwotę. Znajdź symbol siódemkę i przypisaną wygraną pomnóż razy 2. Wygrane sumują się. Także Leszku, trzymaj mocno kciuki, a my sprawdzamy, co tutaj się znajdzie. I mamy szpilki. To raczej chyba, Leszku, nie dla Ciebie szpilki, co? <laughs> Tylko dla zdrapuni. Dobra, mamy. Co my tutaj mamy? Kłódka. Dobra, lecimy dalej. Mamy róża. Lecimy. Następne. Mamy rubin, ale to nie w tej zdrapce, kurczę. No nie. Dobra, lecimy dalej. Mamy kwiatuszka. Kolejny symbol to tulipan. Lecimy dalej, sprawdzamy. Oby się coś trafiło. Mamy teraz zegar. Kolejny. Patrzcie, mamy sztabkę, Leszku, zobacz. Widzisz ty to? Widzisz ty to? I już wygrałeś. Widzisz? Super. Super, jest jakaś wygrana. Ale jeszcze mamy kilka symboli, więc Leszku, trzymaj kciuki. Mamy prezent. Auto. Perfumy. O, perfumy. Coś chyba kiepsko widać. O, przepraszam Was, kochani, ruszyłam trochę. Może jeszcze przybliżę, gdzieś ucieka. Dobrze, mam nadzieję, że dobrze widzicie. Dobra, lecimy. Perfumy. Co my tutaj mamy? Mamy naszyjnik. O, o, naszyjnik. Dobra, lecimy dalej. Mamy muszkę.
Mamy słoneczko. Mamy wiśnie. Mamy trofeum. Mamy klucz. Mamy klucz. Co tu jeszcze mamy? Mamy gwiazdkę, ale to nie w tym szukamy gwiazdki. To szukamy w kolejnej zdrapce gwiazdki. Oby była. Mamy, co tutaj? Bransoletkę i kapelusz, widzę, się wyłania. Nie, pierścionek, patrzcie. <laughs> Dobra, no to więc Leszku, mamy wygraną tutaj. Trzymaj kciuki za to, żeby było więcej niż zwrocik. A co będzie, zaraz się przekonamy. Także trzymajcie kciuki. Ta-da-dam! No, jest dyszka, także super, no. Ważne, że ta zdrapka dała wygraną. Super. Leszku, napisz mi w komentarzu, co chcesz z tą dyszką, żebym zrobiła. Czy chcesz zdrapeczkę, czy przelew. Tam to już od Ciebie. Ach, patrzcie, jak się ciężko drapie, no. C, A, C, C, C. Dobra, mamy, nie będziemy męczyć. <laughs> Także Leszku, daj mi znać. Ta zdrapeczka należy do życiowego doradcy. Odkładam. No i co, kochani, losujemy teraz kolejną osobę, która będzie miała zodiaka z numerem, oj, z numerem 16. Także pudełko zamknięte. Odsunę, bo coś ten ucieka mi. O, widzicie? O. Mieszamy, mieszamy. Dobra, wystarczy. Otwieramy. A, czekajcie. O. Dobra. Jeszcze przesunę w dół. Jeszcze troszkę przemieszam. O. O, tutaj nic nie leci, jak widzicie. Przemieszam jeszcze. Mam karteczkę. Czekajcie, wezmę pokrywkę, żeby zakryć. O, to już odkładamy, to już nam nie będzie potrzebne. A wygrała nam kto?
Joanna Nowak. No, Joasiu, kochana ty moja, trzymaj mocno kciuki za zdrapeczkę. Odkładam cię na boczek. Przybliżam was, kochani. A wy trzymajcie mocno kciuki za Joasi zdrapunie, żeby tutaj nam się trafił księżyc albo gwiazdeczka. Fajnie by było. Także trzymamy mocno za Joasię kciuki. Także lecimy. I mamy teleskop, mamy misia, mamy kotwicę, mamy UFO, mamy żółw, mamy linę, lirę, a ja lina, o, ale powiedziałam. Mamy sputnik, mamy naczynie, lecimy dalej, na razie pusto, już się boję. Mamy konik. No już myślałam, że gwiazdka. Aj, słoneczko. Czekajcie, bo coś mi się wydaje, że niewyraźnie widzicie. Dobra, lecimy dalej. Mamy planeta. Bardzo serdecznie pozdrawiam Planetę 4. Mamy, o, jednorożec. Coraz bliżej końca, kochani. Mamy portyk. Mamy statek. Oj, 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 oj. Mamy delfin. Już się boję. Mamy ziemię. Mamy antenę. Mamy kompas. Mamy syrenkę. No i kochani, ostatnia pozycja. Aż się boję otwierać dosłownie. Szkoda mi, że Joasia też nie wygrała. No, flaming. Kurczę. Tak mi przykro. No ale cóż, no co zrobimy? No. Mamy potwierdzenie, jest SO. No cóż, no co zrobimy? Takie są zdrapki, nic na to nie poradzimy.
Bardzo wszystkim, kochani, dziękuję za udział w konkursie, za to, że jesteście ze mną. No i oczywiście też, <coughs> oj, przepraszam, <coughs> zachłysnęłam się. Dziękuję też, chciałam jeszcze raz podziękować bardzo, bardzo za naprawdę super przemiłą niespodziankę na Tipply. Życiowy doradca, Mari Mari, Niula ze Szczecina, Ponciu, Mary i Mario. Ktoś jeszcze, ale nie mogę sobie przypomnieć kto. <laughs> Także mi wybaczcie, inne osoby wiedzą, że wpłaciły, więc dla Was takie naprawdę ogromne, ogromne, wielkie serducha. Dla Was wszystkich, dla wszystkich moich subskrybentów. Ogromne, wielkie serducha za to, że jesteście ze mną, za to, że mnie oglądacie, subskrybujecie, lajkujecie, komentujecie, wspieracie, dodajecie otuchy. Bardzo, bardzo Wam za to dziękuję i tylko dla Was jeszcze jestem. A już widzieliście, nieraz miałam ochotę już odejść. Ale mi było tych osób, które były ze mną, komentowały, lajkowały. Także co ja mogę jeszcze powiedzieć? Dziękuję. Bardzo, bardzo, bardzo dziękuję. No w marcu, nie pamiętam którego, ale w marcu będzie rocznica prowadzenia kanału, chyba drugi rok będzie. Nie muszę sprawdzić. Też zrobię jakiś fajny odcineczek, może jakieś małe rozdanie, nie wiem. Zobaczymy jeszcze. O tym na razie nie myślę, bo dopiero jest początek lutego, dopiero co miałam urodziny, więc na razie jeszcze tym żyję. Także kochani, co, już nie będę przedłużać. Bardzo, bardzo, bardzo serdecznie gratuluję Joasi i życiowemu doradcy. Jednemu się poszczęściło, drugiemu się nie poszczęściło. Mam nadzieję, że Joasia mi to wybaczy. A ty, Leszko, napisz mi w komentarzu, co mam zrobić z wygraną. Także kochani, bardzo, bardzo Was proszę o łapeczki pod filmikiem, o komentarze, o subskrypcję z dzwoneczkiem, żebyście byli na bieżąco z moimi filmikami, żebyście nie ominęli ani jednego. No i widzimy się w sobotę na rywalizacji dogrywkowej z Zdrapkomisio. Także trzymajcie kciuki za mnie i za Zdrapkomisie i widzimy się w sobotę w kolejnym odcinku. Także do zobaczenia. Pa, pa.